Cztery. Stosunek Moliera do swego tematu. Stosunek jego przeciwników. W tydzień po zakazie, jakim król zmuszony był obłożyć Świętoszka po jego pierwszym wystawieniu, włoscy aktorzy grali na dworze bardzo drastyczną farsę pod tytułem Skaramusz pustelnikiem. Wychodząc, król rzekł do Kondeusza: Chciałbym wiedzieć, czemu ludzie, którzy się tak gorszą komedią Moliera, nie mówią nic na Skaramusza. Na co Konteusz? Bo Skaramusz wyszydza niebo i religię. O co ci panowie się nie troszczą? Komedia Moliera natomiast wyszydza ich samych i tego nie mogą znieść. Odpowiedź dowcipna i niewątpliwie trafna w stosunku do wielu wrogów komedii Moliera, ale niepodobna jej uważać za całkowite rozwiązanie kwestii. Niepodobna powiedzieć, żeby wszyscy, których gorszyła komedia Moliera, byli obłudnikami. Sądzę, że gdyby komedia ta była napisana dziś, w naszej wolnomyślnej epoce, niełatwo by się dostała na scenę. Cóż dopiero wówczas. Samo poruszenie tych tematów, samo wprowadzenie przedmiotu z natury swojej należącego do ambony i konfesjonału na scenę, do komedii, która daleką była wówczas od dzisiejszej swej godności i sąsiadowała najbliżej z plugawym błazeństwem, była, powtarzam, dla wielu skandalem. Skaramusz był błazeństwem i podawany był jako błazeństwo. Świętoszek zgoła inaczej. Tak więc możemy przypuszczać, że wiele osób mogło się z najlepszą wiarą gorszyć Świętoszkiem. Przy tym mówiono, różnica między świątobliwością szczerą i udaną jest w sercu. Formy zewnętrzne są te same. Niepodobna tedy okryć śmiesznością jednej, aby coś z tej śmieszności nie przylgnęło i do drugiej. Niepodobna skaleczyć maski, aby przy tym nie drasnąć i twarzy. Tartuffe jest obłudnikiem, ale Orgon jest szczerze, choć ciasno nabożnym. I cóż zrobiła zeń ta rzekoma religia? Głupca, człowieka bez serca, wyzutego z ludzkich uczuć, złego ojca rodziny. Kwestia jest tedy dość złożona. Jak pojmować, nie biorąc się dosłownie na lep jego wymownej argumentacji w podaniach do króla, prawdziwy stosunek Moliera do jego tematu, do religii? Nie mamy żadnego prawa przypuszczać, aby był wrogi, ale religia Moliera to była raczej ta sama religia natury, którą wyznaje Montaigne. Schylenie głowy przed niewiadomym, przed formami katolicyzmu, przy równoczesnym żądaniu swobodnego rozwoju instynktów. Owa religia posępna, groźna i zaborcza, jak również religia wciskająca się w cudzy dom, narzucająca się wszystkim na cenzora i chcąca wytępić radość i swobodę życia, musiała mu być wysoce antypatyczna, porówni jako pisarzowi, człowiekowi i, jak wspomnieliśmy, dyrektorowi teatru. Dlatego mimo że Molière się zarzeka, iż w utworze swoim mierzy jedynie w obłudę, Niezupełnie trzeba mu dowierzać. Mierzy on, mimo iż bardzo oględnie i zręcznie, także i w formy tej religii, choćby i szczerej, które mu się zdają ciasne i wrogie życiu. Faktem jest, iż jako przeciwstawienia obłudzie nie wprowadza obrazu szczerej pobożności, ale przeciwnie, rozdziela światła i cienie w ten sposób. Z jednej strony kilku szalbierzy i głupców, z drugiej ludzie uczciwi, godni, sympatyczni, ale bliżsi owej świeckiej moralności uczciwych ludzi niż żywego chrystianizmu. Molière czuł zapewne tę słabiznę i starał się ją osłonić tyradą Klanta na cześć prawdziwej pobożności. Zaznaczyć trzeba, iż tyradę tę dopisał dopiero później, po pierwszym zakazie sztuki, a doradził mu to książę Kondeusz, tak zwany Le Grand Conte, wielki, jak mówiono wówczas, libertyn, czyli niedowiarek. Zaznaczmy również, iż Molière był częstym gościem salonu słynnej Ninon de Lenclos, który uchodził za fortecę libertynizmu. Tym ciekawszym staje się fakt, iż książką, która zapłodniła Moliera Świętoszkiem i wskazała mu niejako drogę, jest dzieło natchnione najbardziej surowym i żarliwym chrystianizmem – Prowincjałki. Bez prowincjałek nie można sobie wyobrazić Świętoszka. Tylko mistrzostwo ironii, które rozwija Pascal przeciw jezuitom, Molière zwróci także i przeciw jansenistom, a raczej stworzy typ tak ogólny, iż obie walczące strony będą się w nim szukać nawzajem. Jansenistą mógłby być Tartuffe wtedy, gdy nakrywa chusteczką pierś Doryny i gdy uczy Orgona patrzeć na ziemię, jak na kupę błota. Molinistą, kiedy wtajemnicza Elmirę w sposoby porozumienia się z niebem i oczyszczenia uczynku przez dobrą intencję. Ujęcie typu jest tu tak szerokie, iż dociekania, w kogo Molière mierzył w szczególności, zawsze będą ścieśnianiem jego satyry. Mimo to, jak zawsze współcześni wskazywali palcem kilka osób, których portretem ma być biedaczek Tartuffe. Najwięcej prawdopodobieństwa ma pogląd, iż Świętoszek, nie zatracając swych cech ogólnych, mierzy jednak osobliwie we wspomnianą już kongregację Świętego Sakramentu, która umiała w praktyce połączyć jansenistyczną nietolerancję z jezuickimi metodami. Król, którego kongregacja krępowała w jego bujnym wówczas życiu miłosnym, zgniótł ją tak, jak zgniata w ostatnim akcie Świętoszka. Tym tłumaczy się w znacznej mierze niesłabnąca opieka i życzliwość króla w tej sprawie. Świętoszek był dziełem proroczym. Ludwik czternasty z wiekiem stał się Orgonem. Ostatnia jego kochanka, pani de Maintenon, wprowadziła go na tę drogę. Spowiednicy królewscy zaczęli rządzić Francją, zadając jej wiele klęsk. Obłuda religijna stała się drogą do kariery. Dwór, Paryż, Francja, wszystko na wiele lat znalazło się pod znakiem Tartuffe'a. pięć. Zdobycze komedii Moliera. Głębia.
Charaktery. Mądrość. Powinowactwo z dramatem. Satyra. Komedia Świętoszek jest bezwarunkowo szczytem geniuszu Moliera, zarazem jednym z najśmielszych czynów artystycznych, jakie ludzkość wydała. Tylko jeden Molière zdolny był zamknąć ten temat w ramach komedii, nie obrażając na każdym kroku poczucia widza, a zarazem nie przytłaczając go ponurością obrazu. Siła i artyzm dzieła są takie, iż szpetna prawda życia wznosi się do wyżyn harmonijnej poetyckiej złudy. Mocą tej tajemnicy geniuszu potwór Tartuffe staje się rozkosznym wręcz zjawiskiem, a najbardziej odrażające jego czyny zanurzają nas w pełni estetycznego zadowolenia. A teraz zestawmy daty. Molière wystąpił pierwszy raz na dworze króla z jakąś ucieszną farsą, która się nie zachowała, w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym daje pocieszne wykwintnisie, w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim Szkołę żon, w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym Świętoszka. I oto w ciągu lat sześciu od farsy bliskiej jeszcze średniowieczu, tkwiącej w atmosferze kuglarzy jarmarcznych, doszliśmy do szczytu, którego komedia współczesna nie tylko nie przewyższyła, ale który na zawsze zapewne pozostanie jej niedościgłym wzorem. Z dawnej komedii, której celem było tylko bawić, mniej lub więcej wybrednie, ale tylko bawić, Molière uczynił głębokie studium duszy ludzkiej. Tradycyjne marionetki, których ślad widzimy jeszcze w pierwszych jego komediach, zmieniają się w ludzi, w nieśmiertelne typy. Żyją jakby stokrotnie spotęgowanym życiem ludzkim, skupiając niby soczewką poruszające ludźmi namiętności. Zarazem, o ile komedia przedmolierowska jedynie bawi, Molière bawiąc nas, i to bawiąc o ileż lepiej, nie poprzestaje na tym. On nas uczy. Nie ma w jego utworach oschłego dydaktyzmu, ale dzięki samej głębi ujęcia wyłania się z niej nauka, mądrość życia. Nie jest to owa cnotliwa mądrość, którą do zbytku czasem częstuje się młodzież. Skąd spotykał się Molière z zarzutem niemoralności? Rousseau. Jest to mądrość dla ludzi dojrzałych, mających odwagę spojrzeć życiu w oczy. Molière działa jak doświadczenie, nieraz gorzkie, bolesne, chociaż w śmiejącej się podane formie. To też w dziele swoim zaciera on niejednokrotnie granice pomiędzy komizmem a powagą życia. Omawiając w Bibliotece Narodowej Molierowskiego Skąpca, starałem się wykazać, w jaki sposób największe komedie Moliera mieszczą w sobie istotę nowoczesnego dramatu. Molière doprowadza nas aż na sam kraniec. Aby Świętoszek skończył się szczęśliwie, trzeba było Molierowi uciec się aż do cudownej interwencji monarszej. Już Szkoła Żon była w teatrze francuskim utworem rewolucyjnym. Świadczy o tym sama kampania, do jakiej dała powód. Ze Szkołą Żon rodzi się w teatrze francuskim komedia obyczajowa i komedia charakterów. Ale pod wieloma względami te nowe zdobycze gniotły się tam jeszcze w dawnych ramach.
Ten plac publiczny, na którym toczy się akcja, zmiana nazwiska, na której wspiera się cała intryga, ciągłe zwierzenia Horacego i monologi Arnolfa, wszystko to, jakże wydaje się ubogie wobec wspaniałej ekspozycji Tartuffa, wobec soczystych, pełnych scen trzeciego i czwartego aktu. Molière przebiega drogę od starej farsy do nowoczesnej komedii w siedmiomilowych butach. Tym razem jeszcze od szkoły żon zrobił krok olbrzymi i ostateczny. Dalej już komedia nie sięgnie, ani u Moliera, ani po nim. Niepodobna mi tu obszernie rozwodzić się nad rysami, które czynią z Świętoszka komedię na wskroś obyczajową, wprowadzającą nas do wnętrza domu paryskiej mieszczańskiej rodziny, nad tymi, które czynią zeń arcydzieło komedii charakterów, gdzie zewnętrzna intryga nie gra żadnej roli, a cała akcja wynika z zazębienia się i tarcia tych charakterów o siebie. Niepodobna też wyszczególniać wszystkich genialnie prostych i celnych rysów komicznych, w których Molière ujmuje swój temat. Ale w scenach tych, naznaczonych najwyższym komizmem, Molière nie zaparł się tej macierzy, z której wyrósł, starej farsy francuskiej. Bez jej szerokiej wesołości nie zdołałby zneutralizować elementów ponurego dramatu, w każdej chwili gotowych wcisnąć się tu na scenę. Pani Pernel, Doryna, pan Zgoda, Orgon wreszcie w scenie, gdy siedzi pod stołem, to są owe farsowe tradycje, jakże wzbogacone, jak szczęśliwie przeobrażone pod piórem Moliera. Ale Tartuffe jest czymś więcej niż arcydziełem komedii obyczajowej i komedii charakterów. Jest to zarazem pierwsza od Arystofanesa satyra społeczna na scenie i to satyra o najwyższej doniosłości. Jest to jedno z tych dzieł, o których można powiedzieć, że ważą na losach ludzkości. Niemal rozstrzygają o nich. Satyrą, pamfletem są już pocieszne wykwintnisie, ale przedmiot ich jest nieskończenie węższy, literacki. Jeżeli prawdą jest tradycja o owym staruszku, w czasie pierwszego przedstawienia wykwintniś miał krzyknąć: Śmiało, Molierze, oto mi komedia! Trzeba uznać, iż Molière posłuchał zachęty. Tartuffe, a później Don Juan dają miarę śmiałości i głębi, z jaką Molière zdolny był ujmować zjawiska społeczne. Kto wie, co byłby jeszcze osiągnął na tej drodze, gdyby zbyt nierówna walka nie złamała jego sił. sześć. Doniosłość społeczna satyry Moliera. Molière odkrył jedną tajemnicę. Odkrył w teatrze nową potęgę. Jedną z największych, jakie istnieją. Mianowicie zabijać śmiechem, śmiechem brzmiącym ze sceny. W ręku Moliera komedia staje się satyrą, jedną z najgwałtowniejszych, najcelniejszych, jakie istnieją. A równocześnie, piętnując to, co go przejmuje wstrętem, Molière głosi swą twórczością własny ideał życia. Komedia staje się u niego niejednokrotnie trybuną, mównicą.
I posiadłszy tę potęgę, Molière jest nie tylko twórcą komedii, on jest i twórcą życia. Przyszedł, spojrzał dokoła siebie i powiedział: to a to jest głupie, złe i śmieszne, nie chcę, aby to istniało. I to, co on tak napiętnował, znikało strawione własną śmiesznością. Jeżeli problem Świętoszka jest dziś poniekąd przebrzmiały, to właśnie jest największą zdobyczą Moliera. Nie zmienił oczywiście Molière zasadniczych cech ludzkiej natury, ale w momencie przeobrażania się społeczeństwa zwalił swoją satyrą niejeden z bałwanów stających na przeszkodzie idącemu nowemu życiu i tak potężnie jak może nikt inny przyczynił się do jego ewolucji w duchu światła i swobody. Przyszłość ziściła wszystkie postulaty Moliera. Od pierwszej chwili powrotu do Paryża Molière czuje się nieswojo w tym świecie. Na każdym kroku widzi panoszące się głupstwo, ciasnotę pojęć, bakalarstwo, obłudę, przemoc, ucisk. To też każda jego sztuka to wybicie jakiegoś okna, aby wpuścić powietrze, którego potrzebował dla płuc. Epoka, w której żył Molière, znajduje się na przełomie dwóch zmagających się z sobą światów. Z jednej strony nowoczesna myśl, niezmiernie bliska już nas, z drugiej cały aparat społeczny i naukowy, niemal średniowieczny, przeżyty, ale dzierżący jeszcze wszystko w ręku i konwulsyjnie broniący się inwazji nowego ducha. A obręcz ta była silna. Oficjalni władcy ludzkich wierzeń i myśli posiadali w ręku wszystkie środki represji. Medycyna, prawoznawstwo, filozofia i najgroźniejsza z nich teologia podawały sobie ręce, gdy chodziło o poskromienie śmiałka, który się odważył podkopywać autorytet lub rutynę. Ateuszem jest, kto nie wierzy w puszczanie krwi, heretykiem, kto nie wierzy w Arystotelesa. Ale ogłosić wówczas kogoś ateuszem znaczyło niemal postawić go poza obrębem prawa. Znaczyło poszczuć go jak psa. To nam tłumaczy doniosłość walki Moliera z ówczesną medycyną. To nam tłumaczy, jak Świętoszek czy farsy lekarskie Moliera, czy też jego pocieszni filozofowie, wszystko płynie z jednego i tego samego źródła. Pamiętajmy o potędze ówczesnych Tartifów i Orgonów. Przed nimi to Kartezjusz chroni się przezornie do Holandii, a i tam, na wiadomość o skazaniu Galileusza, niszczy swój traktat o świecie. Wobec zjednoczonych potęg duchownych i świeckich jakże słabe były środki, którymi rozporządzali ówcześni bojownicy światła. Myśli ich, wyrażane z nieskończonymi ostrożnościami, krążyły wyłącznie niemal w szczupłym kręgu naukowego świata. Przenikanie ich do ogółu było bardzo ograniczone. I naraz przybył im nieoczekiwany sukurs. Ten aktor wędrowny, wesołek królewski, który nim puścił się z trupą komediantów na prowincję, liznął co nieco z filozofii Gassendiego, a później nauczył się po prostu czytać w Księdze Życia. Stanął w szeregu walczących o światło.
mając w ręce najsprawniejszą broń – śmiech i szyderstwo. I stał się ten cud, iż od potężnego wybuchu śmiechu wywołanego geniuszem komicznym Moliera zatrzęsły się mury gmachu, którego nie mogły zburzyć zespolone trudy uczonych. Od tego szerokiego śmiechu pierzchają duchy ciemności, a myśl ludzka może się rozwijać swobodnie. Strzały Moliera docierają tam, gdzie nie mogą dosięgnąć kolumbryny mędrców. W nieśmiertelnych typach, zdaniach piętnuje on swoje ofiary znamieniem śmieszności, spod której się już nie podniosą. Molière jest jednym z szermierzy, którzy najdzielniej przyczynili się do przyspieszenia koniecznej i zbawczej przemiany. Nim spełni się ona w historii, w nauce spełniła się w jego duchu. Czy Molière zdawał sobie sprawę ze swego współpracownictwa z najwyższymi duchami epoki, z dziełem Kartezjuszów i Pascalów? Może. Ale ten dyrektor teatru, jego główny aktor, dostawca repertuaru i aranżer dworskich uroczystości, dosyć miał swoich spraw na głowie. Stało się to poniekąd mimowiednie, mocą tego imperatywu zdrowego rozumu oraz wrodzonego instynktu swobody, jakie tkwiły w Molierze. Może tak samo byłby zdziwiony, dowiadując się o tym, jak tym, że w jego dziele tkwią już owe elementy, które w półtora wieku po nim wydadzą rewolucję francuską, jak to w nim odnaleźli jego komentatorzy. siedem. Źródła Świętoszka, jego przeobrażenia, akcja, charaktery. Świętoszek jest jednym z najbardziej oryginalnych utworów Moliera, który, gdy mu to było potrzebne, albo gdy się zanadto śpieszył, nie robił sobie skrupułów w czerpaniu z różnych źródeł, przeobrażając zresztą dotknięciem mistrza każdy motyw i nadając mu właściwy ton. Mimo to hipokryzja nie była obcą literaturze francuskiej. Historycy literatury wymieniają wśród rzekomych źródeł, w których można odnaleźć dość dalekie analogie do Świętoszka, satyrę Reniera, komedię Aretina, nowelę Boccaccia, romans Solera Periander, nowelę Scarrona Obłudnicy, wreszcie powiastkę Barbadila, stanowiącą może znowuż źródło Scarrona, La Ira du Persi Celestina. O znaczeniu prowincjałek Pascala, może największym dla powstania Świętoszka, wspominaliśmy już poprzednio. Ale jeżeli temat był w literaturze nie nowy, Molière odnowił go najzupełniej. Nadał mu akcent, który z jego komedii uczynił dzieło epokowej doniosłości. Powiedzmy od razu, że ten najgenialniejszy z jego utworów nie jest najdoskonalszym z punktu widzenia klasycznej sztuki. Pod względem jednolitości, wzorowego prowadzenia akcji, przewyższają go niewątpliwie taki Mizantrop lub Uczone Białogłowy. Przyczyna tego stanie się jasna, skoro sobie przypomnimy musowe przeobrażenia, jakie przechodził Świętoszek. To też oceniając go pod względem kompozycyjnym, należy pamiętać o tych kolejach. Nie wiemy, jaka była jego pierwotna postać. Może różniła się znacznie od ostatecznej redakcji. Byle osiągnąć cel.
to jest wystawienie Świętoszka, Molière nie targował się zbytnio o szczegóły. Gotów był zmieniać, ujmować, przerabiać, a zawsze w gorączkowym pośpiechu wśród nawału prac i dalszej twórczości. Niejedna zapewne skaza jest wynikiem tych przeróbek, a może i nie jeden rys, którym zachwycano się później jako wyrazem genialnej intencji Molière'a. Pierwotnie wystawił Molière trzy akty. Nie wiemy wprawdzie, czy to była pełna sztuka, ale w każdym razie trudno przypuścić, żeby to były pierwsze trzy akty dzisiejszego Świętoszka. Później wiemy, że Molière przerabiał go, łagodził, że Tartuffe, który zrazu występował niemal w duchownej sukience, przemienił się na dwornego i modnie odzianego panufla, aby potem znowu wrócić do postaci Tartuffe'a. Kto wie, może całe projektowane małżeństwo Tartuffe'a z Marianną jest późniejszym dodatkiem mającym za cel podkreślenie świeckiego charakteru obłudnika. Nie jest to wcale pewne, gdyż, jak poprzednio wspominałem, w owej epoce świecki charakter dał się najzupełniej pogodzić z rolą wścibskiego i interesownego dyrektora sumień. Ale jest to możebne. Kto wie, może cały drugi akt jest wstawiony później w tym celu. Istotnie ten akt, nie posuwający w niczym akcji i stanowiący jak gdyby dygresję, sprzecza się trochę z resztą sztuki. Opóźnia zjawienie się głównej osobistości, łamie linię charakteru Orgona, okupując to zresztą sowicie śliczną sceną zwady miłosnej. Ale i ta scena, i scena Marianny z ojcem i Doryną nie są organicznie związane z komedią. Mogłyby się znaleźć w innym utworze. Weźmy dalej zjawienie się Tartuffe'a, które przypada dopiero na trzeci akt. W żadnej komedii Molière'a nie ma przykładu tak późnego zjawienia się głównej osobistości. Sarcey tłumaczy to tym, iż wobec tego, że cała akcja polega na ślepym zaufaniu Orgona, trzeba było aż tyle czasu, aby to zaufanie w oczach publiczności ugruntować. Tak, ale to się dzieje w pierwszym akcie. Drugi akt nie przydaje już nic w tej mierze. Zakończenie Tartuffe'a było przedmiotem licznych komentarzy. Nieraz obwiniano Molière'a o niedbałe i sztuczne zakończenia sztuk. Można by rzec na to, iż musi być poniekąd sztuczne zakończenie tam, gdzie przedmiot godny dramatu pisarz zamknął w ramach komedii. Tak na przykład tutaj. Trudno wręcz sobie wyobrazić, jakie byłoby możebne inne zakończenie. Wady, śmieszności może komedia ukarać swym bacikiem, ale tu jakże zrobić porządek z tym zbrodniarzem bez udziału ręki sprawiedliwości? I tu jednak trzeba pamiętać, że nie wiemy, czy Tartuffe miał to zakończenie od początku, czy też dorobił je Molière później, zarówno aby okazać wdzięczność królowi, jak aby go niejako wciągnąć do wspólnictwa.
I pomyśleć, wykrzykuje z żalem Maurycy Donej w miłych swoich prelekcjach o Molierze, że będziemy może wiedzieli kiedyś, co się dzieje na Marsie, a że nigdy nie będziemy znali pierwszych trzech aktów Tartifa tak, jak je grano w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym w Wersalu. osiem. Artyzm Świętoszka. Ale czymże są owe drobne skazy wobec genialnych rysów tej komedii? W całej literaturze świata nie ma tak świetnej ekspozycji, tej ekspozycji, dla której Goethe nie miał dość słów podziwu. Jak tutaj, gdy w scenie pełnej ruchu, życia pani Pernel, roztaczając przed nami swój charakter, mimochodem stawia i charakteryzuje cały dom Orgona, wszystkie figury, zdanie świata o nich, stosunek ich do Tartifa i wreszcie wypada impetycznie, stwierdziwszy policzkiem danym Flipocie swoje miłosierdzie chrześcijańskie. W całym dziele Moliera, gdzie zwykle ekspozycja rozwija się zwolna w rozmowie między dwiema postaciami, nie ma tak świetnej sceny. A potem zjawienie się Orgona, jego sławny biedaczek, powtórzony czterokrotnie z coraz to komiczniejszym efektem i potem opowiadanie jego o swoim poznaniu się z Tartifem. Jak cudownie przygotowane jest zjawienie się szalbierza, z jakim naprężeniem go oczekujemy. I w akcie trzecim zjawia się wreszcie. W czterech wierszach mówionych za sceną jest już cały. Jeszcze dorzuca soczysty i zabawny rys obłudy w króciutkim dialogu z Doryną, aby natychmiast w karkołomnej scenie przejść do oświadczyn Elmirze. Nie ma może w literaturze świata śmielszego, genialniejszego skrótu. Poznaliśmy Tartifa jako gracza niezwykłej siły i tu poznajemy jego słabiznę, zmysłowość. Pod tą surową suknią, pod tą obleśną twarzą wrą namiętności. I co za formę znalazł Molière dla ich wyrażenia. Jak te oświadczyny Świętoszka całe wygrane są na języku dewocji i pokory, którym jest przesiąknięty. A potem w scenie z Orgonem, kiedy Tartif zdemaskowany, chwycony za rękę, znajduje się w położeniu, zdawałoby się bez wyjścia i nagle śmiałym zwrotem staje się panem sytuacji. Kiedy ci dwaj ludzie, Tartif i Orgon, klęczą nawzajem przed sobą, lejąc łzy rozczulenia i kiedy wreszcie szalbierz zgarnia tłusty zapis z pobożnym westchnieniem. Wola niebios we wszystkim niechaj się wypełni. Patrzymy na to z uczuciem bezgranicznego podziwu, z pełnią zadowolenia. Wyżej w teatrze nikt nie poszedł, nie sięgnął. Zarzucano czasem temu Świętoszkowi, że jest kreślony rysami zbyt grubymi, że obłuda jego jest zbyt jawna. Zarzut niesłuszny. Właśnie dzięki tej śmiałości skrótu ta figura jest tak teatralna, tak silnie stoi na nogach. Przy tym trzeba pamiętać o jednym. Nie sam Tartif jest bohaterem sztuki. Jest nim dopiero łącznie z Orgonem. Ta para dopiero daje dwie fizjonomie problematu. Szalbierstwo i zaślepienie.
Szalbierstwo Tartifa musi być grube, aby na jego tle uwydatniła się ślepota i zacietrzewienie Orgona. W akcie czwartym śmiałą ręką sięga Molière do skarbca efektów farsowych, aby w scenie Orgona pod stołem złagodzić drastyczność naocznego dowodu, którego koniecznie było trzeba, aby przekonać Orgona. To była ta scena, którą Napoleon uważał za szczególnie zuchwałą. A w końcu, gdy zdawałoby się, że już wszystkie źródła komizmu wyczerpane, że już Molière wystrzelał wszystkie strzały z kołczana, znajduje jeszcze przezabawną scenę pani Pernel, gdy z kolei przekonany Orgon natyka się na ślepy upór swej nieodrodnej matki i wreszcie kapitalną scenę z panem Zgodą. Ta scena z panem Zgodą jest głębokim i mądrym rozszerzeniem perspektywy Świętoszka. Czujemy tu, że w osobie Tartifa nie z jednym Świętoszkiem mamy do czynienia, ale z całą kliką, z kliką czarno odzianych, słodko mówiących jegomościów, którzy stanowią wszyscy jedno wielkie bractwo, zawsze gotowe udzielić sobie pomocnej ręki. Mamy tu wszystkie szczeble. Tartif, pan Zgoda i niewidzialny Wawrzyniec to szalbierze. Pani Pernel i Orgon to członkowie tej samej kliki, tym niebezpieczniejsi, że wnoszą w nią przy swoim zaślepieniu uczciwość i dobrą wiarę. Tej klice przeciwstawia Molière Elmirę, dzieci Orgona, rozsądną Dorynę i szlachetnego Klitandra. Bezsprzecznie uczciwi ludzie, ale raczej wcielający świecką uczciwość niż przeciwstawiający rzetelną pobożność fałszywej. Rzetelna pobożność znajdzie swego cokolwiek zimnego i urzędowego obrońcę w Kleancie. Gorzej jeszcze zdarzyło się jej w Don Juanie, gdzie ataki na religię wkłada Molière w usta świetnemu Juanowi, a obronę jej powierza ciurze i głupcowi Sganalerowi. Artyzm Moliera sprawia, iż dzisiaj, gdy tło jego komedii stało się na pozór tak mało aktualne, sztuka ta pozostała jedną z najbardziej teatralnych, jedną z najbardziej ulubionych. Nie zestarzała się ani trochę, mimo że zestarzał się jej temat. Ale czy ten temat naprawdę się tak zestarzał? Nie sądzę. Wprawdzie nacisk spraw religijnych na życie społeczne i indywidualne nie jest dziś taki, jaki był wtedy, ale cóż stąd? Czyż mało jest innych terenów, na których grasuje Świętoszek? Dobro nieba zmieniło się dziś może na dobro kraju, dobro ludu, dobro społeczeństwa. Ale istota rzeczy jest ta sama. Jest nią nadużywanie szanownych i świętych haseł dla osobistych celów. A sztuka, a ideały jakiego bądź rodzaju, czyż to nie żer dla Tartifów? Trzeba tylko umieć patrzeć, a odkryje się Tartifa częściej niż się myśli. Jest on nieśmiertelny. Jeżeli nie całego, bo to jest genialna synteza, skrót, to ułamki jego spostrzega się raz po raz. Świat jest pełen Tartifów i Orgonów we wszelkich kombinacjach. Notuję za Kielskim utwory, w których można dopatrzyć się oddźwięków tej komedii. Bohomolca, Figlacki z Księżyca, Krasickiego, Frant, Fredry Zemsta i Ostatnia Wola, Ja bym dodał z nowszych Sąsiadkę Jaroszyńskiego, Eustachy. Przekłady. Baudin tysiąc siedemset osiemdziesiąty pierwszy, Franciszek Kowalski tysiąc osiemset czterdziesty ósmy, Aureli Urbański i Kazimierz Zalewski. Przekład niniejszy dokonany został wedle pomnikowego wydania Le Grand Écrivain de France. Główne prace krytyczne, którymi posługiwałem się przy opracowaniu, są na ogół te same, które wymieniono, częściowo bodaj w poprzednich tomikach Biblioteki Narodowej, poświęconych Molierowi. Tu pragnę zwrócić szczególnie uwagę na jedyną w swoim rodzaju książkę pod tytułem Świętoszek aktorski. Jest to tekst Świętoszka opracowany przez starego aktora komedii francuskiej z uwzględnieniem wszelkich gier scenicznych, intonacji, akcentów, których tradycja utrwaliła się na tej klasycznej scenie. Dla teatru, dla reżysera wystawiającego Świętoszka jest to wydawnictwo nieocenioną pomocą.